Dzień dobry Państwu, jesteśmy na wernisażu zdjęć Michała Buddabara i znaleźliśmy fajny, fajny stolik. Jedno czerwone winko nikomu nie zaszkodzi.
Chciałem bardzo podziękować, tak dużo was przyszło. Chciałem się pochwalić moimi zdjęciami, część pewnie znacie, część nie. Są to odbitki z negatywu. Podwójna ekspozycja, czyli klatka naświetlona dwa razy. I to tak zdjęcie powstaje. Nie ma tu żadnej obróbki, nie ma tu żadnego e, Photoshopa, jest to czysta odbitka. Robię różne zdjęcia, robię zwykłe, klasyczne portrety, robię akty, ale szczerze mówiąc najbardziej lubię podwójne ekspozycje. Nie są one łatwe. Często jak robię szybko jakieś zdjęcia, zapominam nawet, że coś powinienem zrobić do kolekcji i nie robię. Ale te zdjęcia sprawiają mi chyba naj, najwięcej satysfakcji. Cieszę się, że przyszliście, że jest was dużo. Dobrej zabawy.
Brawo, brawo dla Michała! Damaris jest znaną i lubianą panią dyrektor wyjątkowej placówki oświatowej. Co pani myśli o wystawie?
Jeszcze nie oglądałam.
A, jest z nami nawet prezes Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego z żoną. Jak pan ocenia wystawę?
Pana, y, bardzo interesujące. Bardzo.
Bardzo interesująca. Prezesa słowa to jest świętość, bo jak wiemy U T F to jest świątynia sztuki, prawda?
Amen.
Jest Agnieszka Stępka z nami. Agnieszka bardzo zacna, znana i lubiana, duże usta. <laughs>
Tak, tak, to się może tak kojarzyć. Ja rozumiem.
Agnieszka bardzo ładna twórczyni reportażowej fotografii.
Zdecydowanie to podkreślę.
Co pani myśli tak w ogóle o wystawie, którą tutaj mamy e, przyjemność oglądać?
Bardzo porządne duety są na tej wystawie.
Przemysław Kot, witaj Przemysław.
Sam we własnej osobie.
Czy wystawa jest o...
Okej, nawet nie przyjrzałem jeszcze, dopiero yy, łapę to powietrze, które tu jest i atmosferę. Wczuwam się w to miejsce. Zaraz obejrzę wystawę.
Bardzo ładne zdjęcia. Wiemy, że Michał nie lubi tego określenia. Ale przepraszam bardzo, co państwo myślą o fotografii Michała Buddabara?
Jak zwykle.
Czyli, że są to ładne zdjęcia?
Nieosiągalne.
Nikt, proszę państwa, z fotografów nie lubi, jak się mówi, że zdjęcia są ładne. Zdjęcia muszą być... Zapytajmy, przepraszam bardzo państwa, czy ktoś z fotografów lubi, jak się mówi, że jego zdjęcie jest ładne? Czy lubi jakie określenie?
Zajebista?
Zajebiste?
Zdjęcie samo ma mówić za siebie. Jak dociera, tak dociera. Ja to tam i to.
A...
Dobre.
Dobre? Ciekawe, tego słowa nam brakowało. Dziękujemy bardzo. To był taki szybki wywiad ze śmietanką e, polskiej perwersji. <laughs> Tutaj panie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, pozdrówcie naszych telewidzów.
Proszę popatrzeć na Edytę, jak ona pięknie się komponuje w tle tego baru. A tutaj gościmy znaną i lubianą influencerkę, yy, celebrytkę.
Kolejną oczywiście. Cen, cen, cen. Cerkę, a cerkę.
Co pani myśli odnośnie...
O zdjęciu, nie wiem, ile to będzie kosztowało, ale no takie, powiedziałabym, radioaktywne.
No subtelnie. A co pani tutaj ma za jakąś magiczną, wiedźmińską gruchę?
To jest Maria Curie Skłodowska i Teresa Radpolon. <laughs> Tuż przed odkryciem. Radioaktywna.
Dieta owocowa winogronowa.
No i tak to, proszę państwa, na tym wernisażu bardzo ładnie, dużo ludzi, cała kawiarnia ludzi, wszyscy jesteśmy, część już się ulotniła i jest tu bardzo miło i przyjemnie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Żegnamy was, pomachaj Igor. <laughs>